Dziękuję wszystkim za komentarze w sprawie tego, że ten gołąbek tak po prostu nóżkami wierzgał. No, na pewno miał jakieś faktycznie pasożyty. I, i to tam niektórzy zgadywali i, i mieli rację, że może to być to, ale to działa w nocy, bo to były zdjęcia robione no prawie w nocy, bo to było nad, nad ranem, jeszcze ciemno na dworzu, a no doświetlone wiadomo do filmu, ale to kto tak twierdził, że, że może to, ale to działa w nocy, no to, no to też miał rację. No i tak stan ogólny, bym powiedziała, taki wszystko idzie ku dobremu. Dostał kropelkę iwermektyny. On w dzień tak nóżkami nie, nie pukał, tylko właśnie w nocy. Więc to jakiś coś, co, co, coś, co atakuje w nocy. I już jest ok. Dostał iwermektynę, kropelkę i, i tam może ten mój insektin już tak nie działa za bardzo, może za mało był obsypany tym, tym insektinem, ale żeby było pewne, dostał, dostał kropelkę. I na razie niech, na razie niech sobie odpoczywa, niech dochodzi do siebie. Dzisiaj dostał w gratisie słonecznik niełuskany. No, już wygląda tam przez okno, a najlepiej mu smakuje y, rzepak i duża kukurydza. I patrzcie, jak wygląda, biedny. Stanął tam przy okienku i już by leciał pewnie. Już by leciał gołąbeczek. Jak sam znalazł, gdzie to, gdzie to można tam popatrzeć sobie. O, biedactwo. No tak, już wygląda przez okno. Już chce lecieć. Dałam kukurydzę. Zobaczcie, będzie tam kukurydzę. A, nawet, nawet wie, lepsza niż słonecznik w tym momencie. Coś, coś sobie gołąbeczek uzupełnia. O, teraz groszek pewnie. Tam jest i groszek.
O, Targusia oczywiście podśpiewuje. Także jeszcze raz dziękuję za komentarze i pozdrawiam serdecznie wszystkich, którzy yy, piszą, lajkują, oglądają. Yy, dziękuję. Do zobaczenia. Ten gryf za, zajada jeszcze tutaj pokażę. O, nasypałam. Jak tam przebiera te kamyczki. O. O.